No to jestem już za przejściem granicznym, za mną granica Ghany. Wiza kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów na miejscu. No trochę chcą łapówek, więc e, czasami jest e, problem z tą ceną, ale wjeżdżam do kolejnego kraju przez przejście e, Afalo. Jestem w Ghanie. W Ghanie strasznie wolno się e, jeździ. E, Kiedy przekroczyłem granicę, to co szybko tak mówiłem, można granicę bez problemu załatwić na e, wizę, przepraszam, na granicy. Tylko trzeba mieć potwierdzenie rezerwacji hoteli, e, pokazać, czy ma się odpowiednie fundusze na pobyt w Ghanie, w zależności od tego, ile dni tutaj chcecie e, być. No i płaci się za to, tak jak wspomniałem, sto pięćdziesiąt dolarów, ale jest duży nacisk na to, żeby e, zapłacić jakąś tam łapówkę i w zależności od tego, jak chcecie wytrzymać, czyli sto pięćdziesiąt dolarów i czekacie powiedzmy godzinę, dwie godziny, a jak dodacie jeszcze z pięćdziesiąt dolarów, no to macie wizę od ręki i przychylność pograniczników. Taka jest rzeczywistość właśnie w wielu krajach afrykańskich. Oni zarabiają powiedzmy po dwieście trzysta euro, ale naprawdę ogromne dodatki mają z łapówek na granicach. Moim celem jest region Volty. Ja tam zatrzymam się tylko na jedną noc i tak naprawdę e, chciałbym zobaczyć tutaj w południowej części Ghany Kumasi, e, zobaczyć pozostałość po plemieniach Aszanti, Aszante, później wybrzeże razem z Elminą i stolicą Akrą, a następnie ruszyć na północ e, Ghany. Tak więc e, no, jestem w drodze teraz do regionu Volty. Tutaj jak się jeździ po e, Ghanie, no różnym transportem, busami, autobusami, e, to ta, ta muzyka gdzieś tam cały czas towarzyszy. E, no słuchajcie, uznaje się, że Ghana to jest kraj, który jest jednym z najbardziej rozwiniętych tutaj w tej części świata. Kraj, którego powierzchnia wynosi ponad dwieście trzydzieści osiem tysięcy kilometrów kwadratowych, a mieszka tutaj około trzydziestu trzech milionów osób. Często gdzieś tam w tych statystykach związanych z P K B jest bardzo wysoko w stosunku na przykład do innych krajów. Tak więc na przykład trzy cztery razy powiedzmy gospodarczo jest bardziej rozwinięty niż Togo czy Benin. Na razie jak wjechałem tutaj, to jakoś szczególnie tego nie zauważyłem, dlatego że bardzo podobny jest na razie do tych wszystkich sąsiednich krajów, w których byłem, ale może jak dojadę do kolejnych miejsc, może uda mi się to bardziej zobaczyć. Docieram do regionu, hello, do regionu Volta, regionu, który w czasach przełomu wieku, przełomu stuleci należał do Togolandu. Później, kiedy Ghana uzyskuje niepodległość w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku i właściwie Togo, kiedy trzy lata później też uzyskuje niepodległość, wówczas to odbywa się referendum i ta część regionu, właśnie wschodnia część Ghany, zostaje przyłączona do, to, przepraszam, Togo to, to zostaje przyłączone do Ghany. No i do dnia dzisiejszego jest to trochę taki sporny region, ale znany jest przede wszystkim z tego, że Tutaj e, znajduje się rozlewisko sztucznego zbiornika, największego sztucznego zbiornika osiem i pół tysiąca kilometrów kwadratowych chyba na świecie, e, który jest na rzece Volta. Dzisiaj właśnie w tym regionie zatrzymuję się. Tutaj widzimy, jak dzieci są ubrane w mundurki szkolne. No i to jest takie zwykłe życie właśnie gańskiej prowincji. O, jestem nad rozlewiskiem rzeki Volta. Właśnie tutaj spędzam jedną noc. Niektórzy mówią, że szkoda, że tylko jedną noc, dlatego że cały region Volty tutaj można by było spędzić co najmniej jeden dzień, bo tutaj są góry, wodospady i tak dalej w tym regionie. Ale dla mnie najważniejsze było to, żeby tutaj przyjechać i troszeczkę odpocząć. Wiadomo, że czas nie jest z gumy, więc go się nie wydłuży. Ale i tak, mimo że tylko na jedną noc przyjechałem tutaj, to już się cieszę, bo jest naprawdę bardzo pięknie. Tutaj takich hoteli, hotelików jest dosyć dużo nad rzeką, więc można sobie znaleźć jakieś fajne miejsce i przenocować. Ależ piękny poranek. Ruszam dziś do Kumasi. Kiedy jedzie się do Kumasi, przejeżdża się przez tereny plemienia Korabo, które znane jest z wyrobu Sedi Beads, beads, czyli z takich koralików. I kilka takich miejsc, gdzie koraliki są wytwarzane, można zobaczyć. Tutaj co raz pojawia się informacja właśnie z jakimś zakładem z tymi koralikami. No tutaj pokazują, jakie wyrabiają i pewnie tak jak w każdym z tego typu miejscach mo- można takie rzeczy kupić. One wywodzą się z Ghany i naprawdę są bardzo e, ładne. Generalnie wykorzystuje się je z odzysku, z jakichś potłuczonych szkieł, jakiejś porcelany. Jest kilka różnych rodzajów, ale w różnych częściach właśnie Afryki można znaleźć e, takie koraliki, ale wszystkie tak naprawdę pochodzą stąd, z Ghany, z tego regionu. I to nie jest wysypisko śmieci, tylko po prostu z tego odzyskuje się różne materiały do produkcji tych koralików. <laughs> Ciekawie. A więc jest pięć rodzajów takich koralików. Tutaj e, kierownik tego zakładu oprowadza, opowiada, jak to jest też w piecu wypalane. No i efekt jego <laughs> pracy można zobaczyć w takim sklepiku. No tego typu miejsc tutaj po drodze jest kilka. Jest to element kultury tutejszego plemienia, więc myślę, że też warto po prostu zajrzeć i zobaczyć, jak to wygląda.
O, i tutaj właśnie jest taki sklepik. O matka, jakie to jest kolorowe, jakie piękne. Tutaj pan pokazuje, jak to tam wypala, robi. Ależ tutaj można stracić czas i pieniądze. Jest to swego rodzaju bardzo ciekawa sztuka i element kultury. Tutaj jak się jedzie, <laughs> tutaj jak się jedzie właśnie, to dużo się sprzedaje mango, bo teraz jest sezon na mango. Taki koszyk kosztuje na przykład trzydzieści cedi, czyli to jest jakieś dziesięć złotych, więc bardzo dobra cena za świeże, fajne mango. O, to są właśnie takie e, pit stopy, gdzie można sobie szybko zjeść. Tu się autobusy zatrzymują na pół godziny. Masz trzydzieści minut, żeby coś wybrać i zjeść. Na szczęście albo na nieszczęście wszystko jest przygotowane. Nie jest to drogie. Na, a czy zdrowe, to już jak ktoś nie chce jeść mięsa, to może sobie zjeść sam ryż, fufu, czy tam coś innego, pizzę i tak dalej, warzywną. Niekoniecznie musi coś z mięsem, jeżeli się obawia jakiegoś zatrucia, otrucia. Ale też taki fajny koloryt. No to właśnie się robi tak zwane takie pit stopy w różnych miejscach. To jest takie dosyć duże, bo można sobie zjeść fufu. To jest właśnie taki jam e, zgnieciony i z łososiem. No i to kosztuje dwadzieścia osiem cedi, czyli jakieś dwa euro. Dosyć ostre jest, ale da się zjeść. I piwko do tego za jedno przecinek dwa euro, jakieś pięć złotych duże. Też można funkcjonować fajnie. Bardzo dobre, może być. Jeszcze dojeżdżając do Kumasi, przed wjazdem do Kumasi, są obiekty wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. O, tutaj właśnie widać dziedziniec, no i takie symboliczne znaki, które związane są z plemieniem Aszanti. Może nie jest to duże, ale zawsze coś ciekawego można się dowiedzieć, jak na przykład o tym, że każdy członek rodu ma właśnie swego, swój taki stołek, a złoty stołek, złoty tron jest najważniejszy u plemienia Aszanti, które zamieszkuje właśnie Kumasi. Miasto, do którego za chwilkę do. Tutaj mi lokalny przewodnik troszeczkę poopowiadał, że odbywają się tutaj różnego rodzaju uroczystości. Dawniej tutaj była orkiestra. W ogóle ten budynek, w którym jestem, jest z tysiąc sześćset dwudziestego roku i tutaj mamy adrinki, te takie symbole, które są, nawiązują właśnie do e, kultury e, Aszante. Każdy z nich coś oznacza, jest ich ponad sto sześćdziesiąt. Tutaj mamy wota e, z kręgosłupa. Jeżeli ktoś składał jakieś życzenie, to mógł później właśnie tutaj przyjść i to się właśnie spełniało i trzeba było takie woty zostawić, a tam jest najświętsze pomieszczenie. Mamy te dalej te adrinki, one występują i na szatach ludzi związanych z plemieniem Aszanti. Tego typu sanktuaria, bo to jest sanktuarium, znajdują się wokół właśnie, e, dookoła wokół Kumasi. Ja jestem właśnie tutaj. Ja nie będę oglądał tych wszystkich, bo wszystkie dosyć są e, podobne do siebie.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Każdy może sobie ocenić, czy warto tutaj przybyć, czy nie. No jest to na pewno obiekt historyczny, to jest pewne. A jednym z elementów kultury Aszanti są wyroby kente. Są wyroby kente, które tkaniny używane są na pogrzeby, na wesela i do różnych rzeczy. To są właśnie przed Kumasi, jak się wjeżdża, takie centra, gdzie... Hello, how are you? Ha, oh, yeah, I'm good. Gdzie właśnie ręcznie tka się kente. Mają swoją symbolikę. Można coś takiego właśnie kupić. Ludzie, którzy właśnie wiedzą, że jest pogrzeb, to przybywają i zakupują takie tkaniny. I później udają się z tym do krawcowej, która szyje coś z tego. I właśnie jak zbliżam się do Kumasi, to w wielu miejscach widzę nekrologii, bo to są nekrologii, gdzie są pokazane informacje, kiedy jest pogrzeb danej osoby. To już stary, bo to jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale pogrzeby to jest właśnie swego rodzaju taka ciekawostka związana z miastem, do którego e, zmierzam. Nie tylko z kulturą Aszanti, ale również z pogrzebami. Dlatego, że one odbywają się w weekendy, piątek, sobota. E, w sobota jest taka główny dzień uroczystości, kiedy to ludzie e, właśnie się zbierają tutaj. E, widzimy ludzi właśnie ubranych na czarnych, na czerwono, więc oni też pewnie gdzieś idą na jakiś e, pogrzeb. E, dzisiaj jest piątek. Piątek zarezerwowany jest dniem tak dla rodziny, ale w sobotę e, pochody są w różnych częściach, od Kumasi na południe do Cape Coast i można rzeczywiście e, uczestniczyć w takim pogrzebie. Mam nadzieję, że uda mi się to e, zrobić, dlatego że chciałem w ogóle spędzić weekend w e, Kumasi, szukając takiej właśnie, można powiedzieć, nietypowej atrakcji. Region Kumasi znany jest z tego owocu, czyli z kakao, bo to, co widzicie, to jest kakao. Tutaj dookoła wszędzie są plantacje kakao, zresztą czterdzieści pięć procent P K B jest właśnie, pochodzi z eksportu kakao na świat. Tak właśnie, zobaczcie, rośnie kakao, czyli wychodzi z głównych badyli, a nie powiedzmy z e, jakiegoś takiego z górnych gałęzi drzewa, nie? Tak jak czasami to, albo właściwie zazwyczaj bywa. No, bogactwo Ghany, kakao. O, i tak kakao właśnie wygląda w środku. Jest przepyszne, słodziutkie, można je sobie chrupać i jeść.
Huch, dotarłem do Kumasi, drugiego co do wielkości miasta Ghany. Strasznie się ciężko jeździ po Ghanie, bo dużo leżących tych spowalniaczy, korki. E, jak wyjechałem na trasę Accra, Kumasi, strasznie duży e, ruch. Ale dojechałem do drugiego co do wielkości miasta Ghany, gdzie mieszka około dwóch milionów e, osób, a znanego właśnie z kulturą e, Aszanti. Przed wjazdem pokazywałem wam parę rzeczy, które można zobaczyć przed wjazdem do Kumasi. Dzisiaj koncentruję się wokół tego, co tutaj jest, ale plus też chcę zobaczyć jakieś pogrzeby, dlatego że dzisiaj jest sobota, a w sobotę w różnych częściach miasta odbywają się takie uroczystości. Rano jest, czy wystawienie zwłok nastąpiło chyba wczoraj już wieczorem, a dzisiaj rano można przyjść, oddać cześć zmarłym. O, zazwyczaj około dziesiątej jest ceremonia pogrzebowa i później po dwunastej rozpoczyna się impreza, bo tutaj e, odejście osoby zmarłej to nie jest e, tak jak u nas, e, po prostu że to jest takie pożegnanie. Oczywiście gdzieś tam łza pewnie się uroni, ale przede wszystkim jest to przejście do nowego życia i wierzy się, że ci zmarli są cały czas z nami i się opiekują nami. Dlatego pogrzeb musi być jeszcze lepszy niż to, co człowiek dany miał za życia, więc te pogrzeby są bardzo drogie. Czasami kilka miesięcy się czeka na to, żeby pochować dane ciało, żeby zebrać odpowiednie fundusze, żeby poinformować wszystkich. Tutaj wszędzie w Kumasi są wielkie billboardy, ogłoszenia, gdzie są pogrzeby, o, którego dnia, o której i tak dalej. To jest niesamowita e, rzecz. Ja kiedyś widziałem bardzo ciekawy pogrzeb na e, Bali. E, no a teraz jestem właśnie w Kumasi, więc oprócz jeszcze kultury Aszanti chcę zobaczyć coś związanego z pogrzebami. I tutaj wiem, że niedaleko stąd coś już jest, bo słyszę w oddali muzykę. O, tutaj jestem w pobliżu miejsca, gdzie jest pogrzeb i to jest plakat tej osoby, e, która no, leży w trumnie, ma, miała osiemdziesiąt dwa lata, jak zmarła. I uroczystości, co się będzie w poszczególnych godzinach odbywało.
Relocate.
No niesamowicie to wyglądało.
Relocation, please, quickly. Let's do that quickly and give honor to our ministers.
Teraz przewodniczący ceremonii będzie usadzał, będzie część pogrzebowa, a później rozpocznie się znowu impreza.
This is for pastors. So if you're a pastor, be here.
Na wesoło.
Pastors and their wives, please.
Ale niesamowite naprawdę to.
Whatever God has put together, let
Jednym z takich miejsc związanych z kulturą, kulturą Aszanti jest pałac, Manhyia Palace, w którym jest teraz muzeum. Jak widzimy, czynne codziennie od dziewiątej do siedemnastej. No i tutaj sobie trochę połażę, zobaczę, co tutaj jest. I jeszcze chcę zobaczyć Centrum Kultury Aszanti w Kumasi. I jestem przy pałacu. Tutaj zwiedzanie pałacu rozpoczyna się od oglądania takiego filmu. Tutaj przy wejściu mamy dzwon pokoju, który został ufundowany przez, dobrze widzicie, Kofiego Annana, dawnego sekretarza Organizacji Narodów Zjednoczonych, dlatego że Kofi Annan właśnie pochodzi z Ghany, ba, nawet więcej, pochodzi właśnie z Kumasi, z tego miasta, jest najbardziej znanym mieszkańcem Kumasi, dzwon pokoju. Ja już trochę opowiadałem o Kofi Annanie, w, jeżeli chodzi o Ruandę. Tam pojawiły się te rysy, podczas których to no, rządów jego nie wszyscy dobrze go oceniają, a tutaj mamy fikusa baniana przy wejściu do pałacu. A więc filmik i zwiedzanie.
The Asante people were led by their kings, the
No, jestem po zwiedzaniu już tego pałacu muzeum. No niestety nie można było robić ani zdjęcia, ani fotografować. Od razu przewodnik zwracał uwagę, bo tutaj oprowadza przewodnik. Ale bardzo ciekawe, bardzo fajne muzeum pokazujące różne historie z życia Aszanti, Aszanti, tłumaczące, dlaczego jest królestwem matrymonialnym, bo to królowa tutaj jest najważniejsza, a nie król. To królowa wyznacza króla, zresztą król też może wyznaczyć królową. Dosyć to jest może skomplikowane, teraz nie chcę wchodzić jakby w szczegóły, bo tego naprawdę było bardzo dużo, ale myślę, że bardzo ciekawe muzeum opowiadające właśnie też trudną historię z Brytyjczykami, o Złotym Tronie, o tym święcie, które odbywa się czterdzieści dwa dni, na które można trafić, więc bardzo fajne miejsce w Kumasi. A po zwiedzaniu można przyjść i popatrzeć na jakiś sklepik z pamiątkami. No i są jakieś magnesiki. Również ciekawym takim miejscem jest Centrum Kultury Aszanti, gdzie oczywiście są jakieś stragany, sklepiki i może coś tam jeszcze, ale są różnego rodzaju właśnie takie galerie. Hi, how are you? Przy Gańskim Ministerstwie Turystyki Centrum Kultury Aszanti. O, w Centrum Kultury Aszanti można zobaczyć próby do jakiegoś przedstawienia. O. Mam talent! No i to jest właśnie administracja i też nazwy poszczególnych tych znaków. Centrum Kultury Aszanti. I na tym kończę pobyt w Kumasi. Jadę na Złote Wybrzeże. Jeszcze uda gdzieś może jak się załapać na jakąś drugą część pogrzebu, która jest jeszcze weselsza niż to, co widziałem. No to będzie fajnie. Jak nie, to i tak dużo już widziałem.